Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, zauważyłem, że bardzo ostatnio stał się popularny trend robienia czegoś od zera, więc dzisiaj totalnie na nowym koncie zobaczymy, jak długo zajmie nam zrobienie wszystkich rebirthów za pomocą jednego secreta. A mianowicie jest to Los Combinacionas z wersji Lava z jednym trade'em generujący sto trzydzieści pięć milionów na sekundę. No i tak naprawdę sprawdzimy sobie, ile czasu zajmie nam zrobienie trzynastego rebirtha, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapki w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I tutaj od razu mała poprawka, trzynasty albo czternasty, bo w nowym update'cie został dodany nowy rebirth, którego robi się strasznie, strasznie ciężko. I widziałem, że każdy, który robił ten challenge, robił ten rebirth do trzynastego, o ile się nie mylę, więc my też zróbmy do trzynastego. I teraz, widzowie, jeszcze taka mała jedna ważna informacja. Dużo youtuberów nagrywa ten trend, aczkolwiek ja wzorowałem się tym oto youtuberem, którego serdecznie polecam, bo tworzy mega dobre odcinki. A póki co bierzemy oczywiście naszego secreta do bazy. Czy ja już go wziąłem? Tak naprawdę tak, wziąłem, ale nie odebrałem. Jak widzicie, będziemy mieli za chwilkę tutaj timer w prawym do górnym. Nawet go sobie już odpalę. No i co? Chyba zaczynamy ten challenge. Let's go, startujemy. No i zobaczymy, ile czasu zajmie nam zrobienie wszystkich rebirthów. Jeżeli chodzi o początek easy, musimy zdobyć Tripi, Tropy i Tung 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 Saura. I teraz druga informacja jest taka, że nie wszystkie jednostki będziemy brali z serwera. Dlaczego? Niektóre jednostki tak naprawdę będę chodził na publiczny serwer, żeby ludzie okraść. Z racji tego, że prawdopodobnie z moim szczęściem zrobienie tego challenge'u trwałoby parę godzin. Aczkolwiek jeżeli chcielibyście odcinek, gdzie będę siedział tylko na prywatnym serwerze i czekał, aż będą się respiły jednostki, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Póki co zbieramy Tripi Tropy, bo jest potrzebna. I Tung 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 Saur. Okej, no pierwszy rebirth zawsze jest prosty. Ja to się bardziej zastanawiam tak naprawdę, czy dam radę zrobić trzynasty albo ten czternasty rebirth. Jeszcze cały czas tutaj myślę, czy dam radę do końca, czy prędzej się poddam na przykład na piątym, szóstym rebirthie. Napiszcie w komentarzu, do którego obstawiacie wy rebirtha, że uda mi się dojść. A póki co mamy Tung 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 Saura, bierzemy go sobie do bazy i robimy od razu rebirtha. Pierwszy rebirth, no dobra, druga minuta, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Jakby tak co dwie minuty robić każdego rebirtha, to fajnie by to poleciało, no ale wątpię, że aż tak dobrze będzie. Let's go, robimy rebirtha. Teraz jest potrzebna Boneka Ambulabo oraz Brr Brr Pata Team. Dobra, jest realne to do zrobienia. Więc od razu szybko sobie bierzemy Los Combinacionas, bo też od razu muszę powiedzieć, że będę korzystał z drugiego konta pod względem przetrzymywania tego secreta, ponieważ no wiecie, no raczej nie będę rebirthował z tym secretem, no ale to chyba każdy wie. O, i od razu mamy Bonekę, bardzo dobrze, mamy Bonekę, to się przyda, i Brr Brr Pata Team. I też, widzowie, pewnie dużo osób spyta was, Droverku, co z serią od zera do prosa tak naprawdę, bo jest taka seria, zacząłem ją, spokojnie, nagramy jeszcze kiedyś odcinek, tylko aktualnie mam tyle fajnych pomysłów do nagrania, właśnie, nie wiem, wrzucanie secretów, testowanie Max Lucka i moim zdaniem takie właśnie pomysły są bardziej ciekawsze niż zdobywanie od zera do prosa. Wiecie, musi być jakiś spokojny czas, kiedy nie będę miał co nagrać i wtedy będziemy kontynuowali tamtą serię. Póki co czekam, aż zrespi się Brr Brr Pata Team. I tak jak prosiłem, jest Brr Brr Pata Team. Zapraszam, kolego, chodź ze mną normalnie za rękę, idziemy normalnie do swojej bazy. Chodź, chodź, chodź i robimy kolejnego rebirtha. Ej, dobra, Na razie tempo jest dobre, gorzej będzie później tak naprawdę, jak będzie trzeba zdobyć pięćdziesiąt trylionów albo zdobyć jakiegoś Brainrot Goda. Wtedy raczej będzie ciężko na tym prywatnym serwerze i będę musiał udać się na publika. Póki co robimy rebirtha, tylko jeszcze zobaczyć, czy na pewno dałem sobie secreta. Tak, dałem sobie secreta, więc let's go, robimy. Trulimero, Trulicylia i Szympansini Bananini. Okej, myślę, że dalej easy na prywatnym serwie. Jeden z brainrotów jest, więc bierzemy go sobie do bazy. I nie no, teraz się respi Bombardilo Krokodilo, jak ja go potem będę mógł wziąć. No niestety, nie mogę go teraz brać, ponieważ jak zrobię rebirtha, no to go i tak straca. Nie prześlę sobie do drugiej bazy, żeby nie było, że oszukuję. Jedyne co, no to secreta mogę przesyłać, ale patrzcie to. Aktualnie niby jest nuda, nie ma co takiego do roboty, ale i tak jest już ciężko, wam powiem, bo dziesiąta minuta i aktualnie no legenda nam się nie może zrespić, a jeżeli będą brainrot gody do zdobycia, no to wtedy na sto procent będziemy musieli chodzić po publicznych serwerach, więc tak klasycznie, początek nudny, potem dopiero zaczyna się ciekawie. I czajcie to, że łatwiej jest chyba zrespić Diamond Mitykę niż tego Szympansini Bananini? Powiem tak, w międzyczasie jak oczekujemy, widzowie, to ja sobie z wami pogadam, bo ja się zanudzę tutaj siedząc w ciszy, a chcę z wami pogadać na temat jutrzejszego, w sumie dzisiejszego Admin Abuse'a, czyli Taco Tuesday. Jakbyście pytali, czy po pierwsze będzie u ciebie, Droverku, streamek, a po drugie, o której będzie tak naprawdę Admin Abuse, no to odpowiadam na pytania. Jeżeli chodzi o streamka u mnie, powiem tak, postaram się zrobić, nie daję gwarancji niestety, bo bardzo, bardzo późno znowu będziemy mieli Admin Abuse'a, a dokładnie o godzinie dwudziestej trzeciej. Tak, nie przesłyszeliście się, o dwudziestej trzeciej jest Admin Abuse. Nie dość, że zrobili update o dwudziestej trzeciej, no to teraz jeszcze wymyślili, że Admin Abusy też będą o dwudziestej trzeciej. Więc no, jeżeli udałoby mi się zrobić streamka, to prawdopodobnie będę go miał od dwudziestej drugiej do mniej więcej dwudziestej trzeciej trzydzieści, no bo niestety w tych godzinach takich późnych ciężko się robi streamy. Zresztą chyba każdy rozumie, obstawiam, że dużo osób nie przyjdzie, bo będzie to późna pora. No ale w ogóle się nie dziwię, w ogóle wam się nie dziwię, bo naprawdę z tą godziną troszkę przesadzili. Wiadomo, u nas jest późno, za granicą jest za to w czas i dlatego tutaj update'y są robione bardziej dla zagranicy niż dla nas. No ale troszkę smutne, mogli chociaż tą dwudziestą pierwszą dać, wiecie, pomiędzy. Zamiast osiemnastej, dwudziesta pierwsza myślę, że byłaby idealna. Tak jak w sumie chyba tak naprawdę były Taco Tuesday. No ale póki co ja wam powiem tak, stoję dziesięć minut i szympansini się nie respi. Jeżeli nie zrespi się jeszcze tak naprawdę za jakieś trzy minuty, to prawdopodobnie idę już na publiczny serwer. Tak szybko na publiczny serwer nie spodziewałbym się. I prawie po dwudziestu minutach jest Szympansini Bananini, bierzemy go szybko do bazy. Dobra, bierzemy go szybko do bazy, bo następny będzie chyba Bombardilo Krokodilo potrzebny. No szybciej, Szympansini, robimy tego rebirfa. Szybciej, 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 szybciej. Dawaj, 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 dawaj i pyk robimy i bierzemy od razu sobie tego, tego tutaj secreta, ponieważ chyba następny jest Bombardilo Krokodilo potrzebny. Dobra, zdążymy czy nie zdążymy? Wojna z czasem tutaj jest normalnie, walka z czasem, bo ile się nie mylę, tutaj, dobra, kucharz jest potrzebny, po co ja się śpieszę? Zapomniałem, że to jeszcze nie ten moment, następny będzie Bombardilo Krokodilo. Powiem tak, ja sobie troszkę uzbieram, aha, no tak, dwa biliony, starczy nam już i chyba tym razem pójdziemy na publika, bo jeszcze jak Glorbo myślę, że zdobędę, to kucharza na tym serwerze nie dam rady.
Dam sobie takie pięć minut luźne, jeżeli się nie zrespi, idziemy po prostu na publika. No i nie mówcie, że teraz dwa razy pod rząd się zrespił Szympansini Bananini, no i to jest właśnie moje szczęście. Przez dwadzieścia minut zero, a teraz nagle dwa się respią. A propos publika, kiedy ja bym chciał iść w ogóle na takiego publika, powiem wam szczerze, że jak osiągnę tak minimum, no niby siódmy rebirth, wiem, że to jest nierealne, ale okej, piąty to taki minimum, żeby mieć meduzę tutaj. Oczywiście płaszcz niewidzialności, bugi bombę, no taki piąty rebirth fajnie byłoby wbić. Obecnie mam trzeci i obstawiam, że będę już musiał wchodzić, a aktualnie, no jak widzicie do okradania, co ja mam? Pułapkę i sprężynę, czy coś jeszcze mogę kupić ciekawego tutaj? No haczyk mogę jeszcze kupić i pistolet taserowy, no ale nie jest to nic szałowego tak naprawdę. I dobra, w międzyczasie jak tam walczą, tu mamy kolegę i dajmy mu trapa, szybko dajmy mu trapa, on w niego wejdzie, musi w niego wejść, weź kolego, wejdź w trapa, dobra, daję ci pistolet, nie, wieżyczka się stawia, dobra, bierzemy. No i niestety zablokował bazę, kolega gra z dwóch kont ewidentnie, nieuczciwa rozgrywka, panie Jakubie, nieuczciwa rozgrywka. Albo nie, jednak gra z jednego konta, tylko druga osoba też go chciała, jak widzę tutaj okraść. Oj, przy okazji bijam na losowy serwer i Glorbo się respi. Bardzo dobrze, zapraszam do mojej bazy, trzeba go pilnować, żeby go nie okradli. I przy okazji kolega ma szefa, dobra, kolega ma szefa, za ile mogę okraść? Za dwadzieścia sekund, będziemy robili próbę okradnięcia na pewno. I będziemy, myślę, że mogli zrobić kolejnego rebirfa. Okej, przywraca mi wiara, bo przez to, że czekałem tyle na jednego brainrota, no to troszeczkę ta wiara mi odeszła, wam powiem, troszeczkę mi odeszła. Ale uwaga, czy będę mógł go okraść? Uwaga, dajmy sobie trapa w tym oto gdzieś miejscu. No i dobra, kolega poszedł, kolega poszedł, więc chodzimy szybko. Może mu on nie jest potrzebny tak naprawdę. Powiedz, że nie jest potrzebny ci, proszę. Uwaga, dobra, olał chyba go, olał go, olał, olał, tak, olał tego tutaj brainrota. Chociaż biegnie w moim kierunku, dobra, bardzo fajnie. Mnie to cieszy, bo on mi jest potrzebny, więc robimy na pewno rebirtha i let's go. Teraz co potrzebujemy? Lodowy wielbłąd po polsku i orangutini ananasini. Dobra, to jest do zrobienia. Tutaj kolega ma dużo frigo camelo. Ej, powiem wam tak, przydałaby się pułapka i ogólnie ten przedmiot do swapowania postaci. Postawiłbym z tyłu pułapkę i szybko w trapa bym go tu wrzucił. No ale dobra, no niestety, jak widzicie, mamy bugi bombę, płaszcz niewidzialności, jedną pułapkę, którą sobie postawimy mniej więcej w tym miejscu. Kolega, kolega, no wejdź wcześniej, wejdź wcześniej, no nie, zauważył mnie. Dobra, cio, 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 może nie pobiegnie zablokować bazy, może nie zrobi tego, no nie, się troszkę zdradziłem. Ale spokojnie, i tak ukradnę te frigo camelo. I widzę, że on też ma orangutini ananasini. Dobra, ej kolego, niestety, czuj się, że będziesz okradziony, jeżeli nie wyjdziesz z serwera. Tylko cały czas chodzi obok swojej bazy, to jest najgorsze, że on cały czas jest obok swojej bazy, ale dobra, to jest ten moment, bierzemy szybko orangutini ananasini i widzicie, to jest to, co mówię, dobra, unikamy, dodżujemy, dodżujemy, dodżujemy najlepiej jak potrafimy, dobra, dodżujemy, dodżujemy, no i niestety ktoś inny nas uderzył, czajcie to. I to jest właśnie najgorsze w okradaniu i on zlokuje teraz bazę, no niestety, musimy chyba obrać inny cel. Aż brakuje mi mojego głównego konta, żeby tutaj admin panelem troszkę potrolować ich, ale z tego, co mi kolega dał informację, czekajcie, w sumie to nie kolega, tylko cały czas stoję na swoim drugim koncie, to tu się zrespił Frigo Camelo, dobra, bierzemy go do bazy, Frigo Camelo nie jest nam potrzebny już. Teraz został tylko oczywiście Orangutini Ananasini, jeżeli tamtego bym okradł, już mógłbym zrobić rebirfa, no ale trudno się mówi. I tu ma ktoś otwartą bazę, ej, uwaga, Julia ma otwartą bazę, proszę, nie bij mnie Julia, proszę, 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 bądź koleżanką, proszę.
Dobra, będziemy się kręcili w kółko, trudno. Julia, nie trafisz mnie. Dobra, Julia mnie trafi, Julia mnie trafi. Okej, dobra, ej, ona sobie chyba odpuściła. Mamy, mamy, będziemy mieli. Jeżeli ktoś inny nas nie uderzy za chwilę, to mamy kolejnego rebirfa, okej. Wszystko pięknie aktualnie. Poza czasem, bo czterdziesta czwarta minuta zaraz, ale robimy rebirfa, pyk. No i teraz jest potrzebny Bombardilo Krokodilo. I z nim jest różnie, raz się respi często, jak nie jest potrzebny, a raz właśnie bardzo rzadko, jak jest potrzebny. No ale na publicznych serwerach często możemy go spotkać. No ale póki co i tak muszę iść na chwilę na priwa, żeby sobie gotówkę dozbierać. I powiem tak, aż żałuję, że teraz nie brakuje mi Bombini Guzini. Gościu ma całe piętro praktycznie w Bombini Guzini. Oj, przydałyby się. Nie no, czy ja przypadkiem kupię Trenostruzo Turbo? Nie gadajcie mi nawet, widzowie, proszę, ja go nawet nie chcę chyba kupować. Czekajcie, damy im tutaj to. Let's go, walka o Trenostruzo Turbo. Okej, może się z kimś wymienię tak naprawdę, jeżeli go zdobędę, ale chyba go nie zdobędę niestety. Nie, Wojtek go zdobył. Że Trenostruzo Turbo się prędzej zrespi niż tutaj tak, tak naprawdę Bombardilo Krokodilo, to tego bym się nie spodziewał. Uwierzcie mi, na tych serwerach tak ciężko znaleźć jednego Bombardilo Krokodilo. Powiem wam tak, Bombini Guzini to już widziałem chyba z pięćset razy. Tak, pięćset razy chyba widziałem Bombini Guzini, a ani jednego Bombardilo Krokodilo. No naprawdę, nawet się zrespił teraz Bombini Guzini. Czy wy to widzicie? O tym właśnie mówię, o tym właśnie mówię. Dobra, mam wreszcie kolegę, który ma Bombardilo Krokodilo, tylko jest mały problem. On tutaj jest, on tutaj jest, czy wy to widzicie? On tutaj jest, więc szybko będzie, będzie trzeba to ukraść i dać mu meduzę. Czekajcie, dam mu od razu meduzę. Elo kolego, masz meduzę, daj mi tego Bombardilo Krokodilo, ja go potrzebuję pilnie. Uwaga, biegniemy, biegniemy, uciekamy, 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 uciekamy. Nie, ten mnie chce uderzyć, dobra, nie uda mu się, nie uda mu się, nie zdąży. Dobra, easy kolego, easy, łatwy Bombardilo Krokodilo. Robimy kolejnego rebirfa. Teraz potrzebuję Bombini Guzini. I dobra, powiem tak, mamy kolegę, unikuje jumpek i teraz tak, żeby kolega nie wszedł do bazy, proszę nie wchodź do bazy. Dobra, nie wszedł do bazy. No nie, dobra, niestety zlokuję sobie. Ajajaj, troszeczkę za późno, ale spróbuję jeszcze podejść. No i niestety spóźniłem się, widzowie, spóźniłem się. No ale dobra, Bombini Guzini jest prosta, znajdziemy kolejną osobę. Dobra, szybko mam Bombini Guzini, kolega też okrada tą osobę na Brainrot Goda i niestety, no czemu inni mi przeszkadzają, no. Aż ile osób rzuciło się na tą jedną osobę, no powiem wam tak, nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo. Myślałem, że będzie trochę prościej. I przy okazji gwarantowany mityk za siedem sekund i teraz zdałem sobie sprawę, że bardzo źle zrobiłem, że na początku startowałem z prywatnego serwera. Dlaczego? Na publikach ludzie w ogóle się nie skupiają na takich słabszych jednostkach typu legendy. I tutaj mógłbym cały czas mieć serwery i tak naprawdę może szybciej by mi tu się udało wszystko zrobić. I patrzcie, co się w ogóle respi. Orangutini Ananasini, nikt go nie chce. Gorillo Watermelodrillo, nikt go nie chce. Czy wy to widzicie? O tym właśnie mówię. Troszkę zwarzywiłem na początku. Dobra, tu będzie walka, tu będzie walka, wam tyle powiem. Tu będzie walka, bo zrespił się Bombini Guzini. Kolego, nie dostaniesz go do swojej bazy. Nie ma takiej możliwości. Czy oni o niego będą walczyć? Dobra, w końcu się udało. dwadzieścia minut go zdobywałem chyba. Robimy rebirfa, let's go. I teraz T T T Saur się musi zrespić.
Czyli nowy mityk, ej, powiem tak, widziałem go trzy razy. Trzy razy przez tyle czasu, ej, dobra, co my tu mamy? Mamy ziomeczka, którego posiada, ale farcik. Aczkolwiek ten odcinek cały, widzowie, powiem wam, że nie jest fartem, jest totalnym maksa pechem. Dlaczego tak twierdzę? Bo jak nie szukam Bombini Gusini, cały czas mi się respi, a potrzebuję na przykład Bombardilo Krokodilo wtedy i go nie mam. A na przykład jak teraz potrzebowałem Bombini Gusini, to nie potrafiłem jej znaleźć, a takiego na przykład Bombardilo Krokodilo widzę co chwilę, czajcie to, to jest mega pechowy dzionek. I ziomek z T T T Saurem akurat musiał wyjść, naprawdę, no będzie ciężko go znaleźć. Jak tak długo Bombini i Gusini mi zajęło, no to powiem tak, to pewnie zajdzie mi dwa razy dłużej. Jedynym plusem, widzowie, jest tak naprawdę to, że mamy siedem rebirthów i będę miał Quantum Clonera. W końcu będę mógł ludziom wchodzić do bazy. Tak długo na to czekałem, dokładnie godzinę i piętnaście minut, czajcie to. No i dobra, ile teraz trzeba na rebirtha? pięć milionów, okej, ten secret generuje tyle w chwilę. Dobra, na razie jest jeszcze prosto, ale powiem tak, jest już pół do pierwszej, widzowie, myślę, że sobie jeszcze czterdzieści pięć minut pogram i zobaczymy, jak daleko uda mi się tutaj dojść w dwie godziny. I dobra, tu kolega ma T T T Saura, tylko żeby nie zepsuć, żeby nie zepsuć, uwaga, patrzcie to, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, podchodzimy, pyk, dajemy, bierzemy tego T T T Saura szybko i biegniemy, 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 proszę, daj mi T T T Saura, proszę, go muszę mieć, muszę go mieć, proszę, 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 mamy go, ej, dobra, to było szybsze niż Bombini Gusini, let's go! Co tym razem potrzebujemy? Coco, Fanto, Elefanto, no i się zaczyna zabawa, Brainrot Gody. I póki co jeszcze potrzebujemy mało gotówki, bo tylko dwadzieścia pięć milionów, powiedziałbym mało dużo, no mam dobrego secreta, więc chwilę to zajmuje, no ale później prawdopodobnie będzie sto albo dwieście tutaj trylionów, y, bilionów, a później już tak naprawdę tryliony będą, więc nie będzie jak prosto. Ej, dobra, co ja znalazłem? Ballerino lolololo, ej, czy ja ukradnę go naprawdę? Ej, Ballerino lolololo, czajcie to? Dosłownie sobie go ukradłem, Brainrot Goda, a Coco Fanto Elefanto nie potrafię. I teraz, widzowie, troszkę oszukam, oczywiście, jeżeli uda mi się dojść do przedostatniego rebirtha. Dlaczego? Ponieważ zakazałem sobie przetrzymywania brainrotów. Tak, teraz troszkę złamię tą zasadę, ale tylko jeden raz, bo jednak ten Brainrot God jest mega rzadki do spotkania. Ja go uczciwie, dziwnie to zabrzmi, ale ukradłem. Tak, uczciwie go ukradłem, więc tak naprawdę go zdobyłem. Tylko wiecie, jak teraz zrobię rebirtha, no to niestety tutaj no on mi zniknie. Więc zatrzymuję go sobie w tej bazie. Jeżeli uda mi się dojść do trzynastego rebirtha, to sobie go dzisiaj zrobimy. Póki co, cały czas idę szukać Coco Fanto Elefanto. Okej, tu ktoś ma dosłownie Coco Fanto Elefanto. Czy ja mam farta, czy nie? Uwaga. Nie, czuję, że nie mam farta. Gdzie jest moja baza? Nie, no kolego, Robi, proszę. Dobra, nie widzi mnie, Robi. Robi mnie nie widzi, proszę. Nie, no Robi, nie widzisz mnie, proszę cię. Ej, dobra, on mnie walnie w ostatniej sekundzie, ja to czuję. Patrzcie to. On biega za mną, proszę, Coco Fanto Elefanto, proszę, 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 tak blisko. Meduza będzie, meduza będzie. Dobra, nie ma, let's go, siadło. O, on napisał za free, czajcie to, napisał za free, a nawet nie wie, że to jestem ja tak naprawdę, więc nie wiem, jak Robi to oglądasz, mega pozdro dla ciebie, stary. Ja mam konto secret brainrot kropka p l. Nawet napiszę mu tutaj pozdro od droverku. Ciekawe, czy mnie kojarzy. Raczej wątpię, bo jestem niestety początkującym brainrociarzem, jakby to nazwać. Ale dobra, bez gadania robimy kolejnego rebirtha, pyk.
I uwaga, dziewiąty rebirth zrobiony, teraz jest potrzebna nam niebiańska żyrafa. No i znowu będziemy szukali, a już godzinę czterdzieści minut nagrywam ten odcinek. Dobra, tu jest kolejna baza, gościu ma żyrafę Celestre, za dwanaście sekund mu się baza otwiera, tylko czekajcie, ej, nie, dobra, nie zrobiłem rebirfa, nie użyję tutaj jednej rzeczy, ale ciekawy jestem, czy to ta osoba. Uwaga, sprawdzamy, trzy, dwa, jeden, okradamy. No niestety, nie użyję jednej rzeczy, czyli meduzy, ale zobaczymy, no niestety, jest tutaj w bazie na niewidce, zapomniałem, zapomniałem. Musimy sobie dobić dwieście pięćdziesiąt bilionów. Czajcie, że teraz jestem na którymś serwerze z rzędu, gdzie stoi Coco Fanto Elefanto? Dosłownie. Co jest nie tak? To jest chyba trap. Obstawiam, że to trap. Nawet sprawdzę sobie, czekajcie, czy to jest trap? Uwaga. Ty, dosłownie można go wziąć? O co tutaj chodzi? Nikt mnie nie bije, halo, czy on chodzi za mną na niewidce? Czy ja sobie dos- dosłownie tak o wezmę Cocofanto Elefanto? Dobra, spróbujmy elegancko tutaj przejść. Patrzcie to, nikt mnie nie bije, okradam go z Cocofanto Elefanto. Ej, o co tutaj chodzi? Tylko że mi teraz Cocofanto nie jest potrzebny. Dobra, jest tutaj, pod sam koniec. Dał mi nadzieję, właśnie się tak bałem. Teraz ja komuś przeszkodzę, elo? Dobra, powiem tak, kolega jest tu na pewno mądry, bardzo mądry, ale jestem mądrzejszy. Patrzcie teraz to, pyk. Oj, dobra, jednak on jest trochę mądrzejszy, mi się wydaje, ale dobra, parę osób go musi okradać, żeby nie zdążył zablokować bazy. No co jest, czemu jestem w trapie? I teraz widzowie tak, spędziłem prawie dwie godziny w Steal a Brainrot, cały czas zmieniając serwery. Strasznie ciężko jest znaleźć osoby, które posiadają Brainrot Gody. Faktycznie da się znaleźć, ale nie takie, jak ja potrzebuję. Przez chyba teraz dwadzieścia minut znalazłem dwa razy żyrafę. I powiem tak, widzowie, możliwe, że sobie odpuszczę, bo już dwie godziny spędziłem, jest zaraz druga w nocy niestety. Troszkę tutaj zwarzywiłem, ja już widzę parę rzeczy, które zrobiłem źle. Po pierwsze, czekałem na prywatnym serwerze, aż mi się jakieś legendy zrespią, zamiast co chwilę zmieniać serwer, bo ludzie i tak nie kupują. Już tutaj straciłem mnóstwo czasu. A po drugie, co zrobiłem źle? Zacząłem za późno nagrywać odcinek tak naprawdę. Więc w dzisiejszym odcinku, no jak widzicie, Cocofanto Elefanto tutaj jest, no dosłownie nie ma nigdzie Girafa Celestre, więc chyba niestety w dzisiejszym odcinku będę musiał powiedzieć G G. Na dwie godziny grania udało mi się zrobić tutaj ogólnie dziewięć rebirthów. Czy jest to dużo, czy jest to mało? Sami możecie ocenić. Moim zdaniem mało, z racji tego, że miałem mocnego secreta. Tylko miałem strasznego pecha do dropienia tych brainrotów, strasznego pecha. Moim zdaniem dałoby radę nawet zrobić wszystkie rebirthy, jak mam tego lolololo. No prawie wszystkie, trzynastego rebirtha chciałem powiedzieć, bo czternastego no powiem tak, na głównym koncie nawet nie mam. Więc trzynaście rebirthów mogłem na spokojnie zrobić, tylko troszkę tutaj źle zacząłem tak naprawdę, ale możemy widzowie jeszcze raz kiedyś nagrać taki odcinek, jeżeli wam się ten spodoba. I spróbować po prostu z nowymi taktykami. A póki co, jak widzicie, na liczniku są dwie godziny, więc myślę, że możemy zakończyć dzisiejszy challenge. Podsumowując, udało mi się zrobić dziewięć rebirthów, szesnaście razy kogoś okradłem i mam dwieście pięćdziesiąt dziewięć bilionów. Brakuje mi tylko żyrafy Celestre, mógłbym ją znaleźć, wtedy miałbym tutaj swapa, aczkolwiek no, tak jak mówię, za późno jest, za późno jest, mam nadzieję, że mi wybaczycie, a jak będziecie chcieli, to kolejny odcinek taki nagramy. Na zakończenie zróbmy sobie jakiś konkurs, tylko co ja mam do rozdania? Szybko wbijamy i sprawdzamy, co my tutaj ciekawego mamy tak naprawdę, widzowie, mamy tak naprawdę tutaj na tym koncie słabe rzeczy. Los Combinaciones też będzie dla was do wygrania, aczkolwiek nie dzisiaj. Zróbmy sobie dzisiaj pakiet do wygrania tak naprawdę. Rozdajmy tego Ballerino Lolo Lolo, może ktoś potrzebuje na przykład do rebirfa.
Chimpanzini Spiderini i tego Karker Kur Karkur, czy jakoś tak. Te trzy rzeczy dla jednej osoby. Jeżeli ktoś z was chce to wygrać, pamiętajcie widzowie, łapkę w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie mordeczko ci gratuluję, dodaję cię do znajomych, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej na Robloxie. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu.